Elo, elo, trzy dwa zero widzowie. Siema.
Siema widzowie,
Siema, dzisiaj widzowie po, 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 powróciliśmy na, na Dawidowice. I no
bo, bo udało się naprawić awarię.
właśnie. Niestety przez głupią awarię nie mogliśmy wejść na Dawidowice, a jak, a jak nie było awarii, no to znów ten. No to znów um, no to znów było zapisywanie świata, więc, więc widzowie, sorry, że długo nie nagrywaliśmy, ale po prostu tak wyszło dzisiaj. Chcieli wam, chcieli, no, chcieli was, chcieliśmy was właśnie przeprosić za to i wam nie tylko przeprosić, ale tylko wam powiedzieć, że ja jako mądry informatyk udało mi się tym mózgiem pomyśleć i udało mi się <laughs> rozwiązać to.
Była przerwa, bo... I oczywiście też ja, Krecik, zrobiłem nową rzecz na Dawidowicach od razu, już gdy tego.
No.
Możecie widzowie już ją widzieć y, za tą szopką, ale idziemy tam.
No właśnie.
A jest to drzewo na drzewie, na drzewie, na drzewie i na drzewie.
No i <laughs> na razie Kajcik wziął sadzonki i to zrobił, że tu po cztery wziął i, i, i to po, posadził. Po, po prostu tak, że on na początek tutaj na cztery bloki dał tą sadzonkę, później wziął mączkę.
Bo gdyby było na jeden, to by tak nie wyszło.
Chodź. Dobra, no. I że później, póź, później tutaj dał cztery bloki trawy i zrobił to samo i tak cały czas.
Dlatego lecimy teraz na samą górę.
Właśnie lecimy teraz.
A, a w następnym odcinku, czyli jakoś jutro, będziemy robili tutaj domki.
No, będziemy budować domki, więc... Ej! Kajcik, przyszedł mi pomysł.
No.
Czekaj, <laughs> napiszę ci, bo, bo się jąkam.
No ty kleksie.
Kurde! Tutaj.
Oczywiście.
No, o tak.
No nie.
Bo?
Bo nie.
Ale dlaczego?
No ej, to może być jakby taki hotel.
Fa, fajne. No? Ta, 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 taki, taki belok normalnie.
Hotel na drzewie, hotel na drzewie, hotel na drzewie i hotel na drzewie.
Ej, ej, tylko taka jest przykra informacja, że niestety znów mi usunęło mapę tutaj. Przy, przyjdź tu, k- k- Kejcik, zobacz. Z, znów mi mapę usunęło.
Nie no, nie wytrzymam.
Widzisz? Przez, prze, przez to mi znów a, a mapę, a, a, o! A, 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 a jednak widzowie się nie muszę martwić, bo oczywiście w, w, w szalkerach miałem mapy. Przypomniało mi się. No bo skoro...
Ej.
Ej, skoro, skoro przywróciłem te itemy dzięki jednemu sposobowi, no to... Pa, no to teraz mam... Ej, to przy, przywrócę widzowie te mapy na, na szybko.
Ogólnie to ja jako krecik będę budował swój ogajudek od, ze- od nowa.
No, bo przez to...
Bo miałem ogajudek taki ładny, niestety.
E! <laughs> No nie gadaj!
Bo miałem ogajudek, ale niestety.
No nie gadaj! Ja cię...
Co?
No, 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 no. Na tej mapie nic nie ma. Przy, przyjdź, bo, a, albo, a, albo ja, ja do ciebie przyjdę. Masz to, tą mapę. I ona jest pusta w sobie. Zobacz ją. Widzisz?
Nie.
I da, ja cię... My, myślałam, że, że te mapy <laughs> będą, o, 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 a, a, a to i, i, inaczej wyszło. Mapy s,
Em, no niestety wyszło inaczej, nie powiem, że nie.
s, same mapy są. Same mapy są, ale niestety te mapy w sobie są puste. O ja cię. Dobra widzowie, ale to by może już na tyle by było. Po prostu chcieli wam, chcielibyśmy nam powiedzieć, że naprawiliśmy tą awarię. I, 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 a no i a przy okazji wam powiem, wie, jeśli chcecie, możecie dołączyć na taki serwer i sobie zbudować chatę. Tylko taki jest problem, że za, za dużo tu miejsca nie mamy. Za dużo działek, bo te Dawidowice mają mało. Mały teren mają po prostu. Ale, a, ale je...
No, będzie trzeba zniszczyć jakąś górę i powiększyć.
Jak w górę? Całą górę?
No.
Ale typie, to by bardzo dużo czasu z, z zajęło. Ale chodzi ci tak, żeby spamił tymi T N T po górach, żeby je wysadzić całe?
No tak!
O Boże.
Ty myślisz, że ją?
No, no tak, ale typie to by mega dużo czasu zajęło.
Nie.
No. Ale... Du...
Kładziesz dużo T N T, zapalniczka i leci.
E. Dobra widzowie, jeśli będzie, jeśli, dobra, dobra widzowie, jeśli chcecie dołączyć na serwer w Dawidowic, to po prostu <laughs> napiszcie w komentarzach, w opisie tego filmu, w opisie filmu będziecie mieć I P, co?
Dobra, ja, ja może się tym zajmę. A dawco wam...
To na tyle. Jeśli chcecie wbić na, na serwer, to w opisie podaję wam I P do serwa, a no i przy okazji, żeby mogliście dołączyć, podajcie niki, żebym mógł was na białą listę zapisać i, i, i jeszcze musicie pobrać te mody. O, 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 oczywiście widzowie, wersja Java. Java.
Chwila!
<laughs> A no i w, opis, w opisie też podam wersję tego. Wersja jeden dwadzieścia jeden. Nara widzowie. Jeśli chcecie dołączyć, to wejdźcie. Nara.